To, Sunny, co robimy? O!
Róbcie to, co ja, Shimmy! <laughs> Nabieramy i skrzymy!
Take a moment, look around and see the world from above. When I found it, I had to show ya. Now we're living it up. Bet you never thought that we could bottle the rainbow. Look what we can make if you just watch me and follow. Pick a color, any color you can blend. Spin around and shake it out and start again. Watch and learn from somebody who knows. Shining bright from my hair to my clothes. Go my way, it's a colorful road. I know you're a beginner, so I'll show you how to shimmer. I'll show you how to shimmer. I'll show you how to shimmer. I'm gonna show you how to shimmer.
Nie ma tęczy bez deszczu.
Jest tyle pięknych rzeczy, które chcę stworzyć jako artystka. Wiem, jaka to trudna droga, ale pójdę nią, bo tylko wtedy mogę być sobą. Jestem wdzięczna. To jest moja tęcza.
Myślę muzyką i dlatego łatwo się rozpraszam. I to może być trudne dla przyjaciół. Lecz kiedy się skupiam i łączę z innymi, znajduję swoją tęczę, a moja muzyka nabiera barw.
Wow!
Moja tęcza ilustruje moje marzenia i zamienia je w całkiem nowe światy. Chcę, żeby moje prace inspirowały innych do otworzenia się na świat, nawet kiedy jest im ciężko.
Mój najważniejszy cel, kiedy robię metamorfozę, to dać komuś pewność siebie i odwagę bycia sobą, nawet kiedy zmyje się makijaż. Ja ćwiczę to na sobie każdego dnia.
Moja tęcza to nauka słuchania, co inni myślą o mojej pracy i czy podobają im się moje projekty. Czasem trudno się wyluzować, ale dzięki temu codziennie staję się lepszą projektantką i koleżanką w zespole.
Dużą część czasu spędzam online, a to wielka presja, żeby zawsze być w gotowości. Łatwo pogubić się, co jest prawdziwym życiem, a co fikcją. Lecz dzięki przyjaciołom wracam na ziemię. Są moją prawdą i moją tęczą.
Czasami zmieniam swoje projekty tak bardzo, że nie przypominają oryginału. Bardzo mi zależy, żeby się podobały. A więc zmieniam je tak długo, aż spełnią oczekiwania. Wiem, na co mnie stać. I to moja tęcza.
Nie ma tęczy bez deszczu.
To było dobre!
Włóżcie to i patrzcie, co się wydarzy.
Wow, super surrealistycznie być tutaj z wami. Niesamowite, kiedy pomyślę, że tylko kilka lat temu siedziałam tam, gdzie wy teraz jako pierwszoroczna. <laughs> Przebyłam długą drogę od tej pory. Witam was na Sztuce Stylu. Jestem Jet Dawson.
To królowa szybkich przemian.
W tym roku podróżowałam i studiowałam wszystko, co dotyczy tkanin. Tkaniny tworzą sztukę, ale nie taką, która kurzy się w muzeum. Moda! Moda powinna być zauważana w świecie, bo przez każdy nowy strój my też możemy stać się żywą sztuką.
Przepiękna.
Wspaniała, ale co z pomysłem Ainsley?
Ale odjazd!
Bo ja wiem, wolę wersję ze spódnicą. Violet! Co? Mamy oceniać, więc mam prawo do opinii.
Na prośbę wielu fanów, nasz top hit, zimowa baśń dwóch super, przepięknych czarodziejek. W wersji takiej, o jakiej my od dawna marzyliśmy.
Wyłącznie z nami, w każdej roli.
Niemożliwe!
Nie widzę związku z perspektywą.
Pani Wright, przyjdzie pani na ochotnika?
Zwykłe lustra pokazują nasz wygląd ze znanej nam perspektywy.
Nasze pokazują nam nas z każdej strony. Wiecie więc, czy wasz look zachwyci i przyciągnie wzrok.
Chyba już nie jesteśmy w Rainbow High.
Wyglądamy dużo lepiej.
Zmieniłam więc koncepcję i oto, co powstało! Każda z nas zaprojektowała tkaninę na jeden ze strojów, ale na końcu tego wybiegu czeka ich moja własna jeszcze jedna niespodzianka. Chciałam, by moja kolekcja symbolizowała nieskończoną kreatywność, jaką wyzwalają w nas niespodzianki nie tylko w projekcie Rainbow, ale i w życiu, bo takich pełno. Oto więc moja niespodzianka. Każdy z tych strojów daje nieograniczone możliwości.
Wow, ale piękna. Ale pomysł po prostu genialny.
Chodźcie razem z nami. Kira uwielbia iskierki i ma świetny temat imprezy.
O, niech zgadnę. Fiesta Latino? Disco kręgle? Uuu, rodeo na wrotkach?
Bitwa na śnieżki!
Super, już wiem, że będzie kakao, śnieżne anioły i...
Na pewno, ale musimy już tam iść.
A. Dobra, mamy już sprzęt, teraz czas na przebrania.
Ja wciąż nie wiem, czy dam radę.
Dasz! Już rok, odkąd Vi, Sunny i Luna opuściły dom. Zostałyśmy teraz tylko ty i ja. Pokażmy, że już nie jesteśmy małe.
Mogę w czymś pomóc?
Jej, rety! Szukamy kostiumów.
Tak, niezwykłych kostiumów.
Takich jak ten, klasyczny, elegancki i z łatwością zrobi świetne wrażenie.
Szukamy czegoś bardziej eleganckiego. Macie meloniki?
Hmm?
Witaj w Rainbow High!
Cześć! Cześć!
Proszę, zajmijcie miejsca na niezwykły występ Amethyst i Daisy, czyli BFF Bob.
Hanging with my bestie. You're the one who gets me. Anywhere we go, go. We'll never be solo. Fantastic, bombastic, and we'll never stop. 'Cause you're my BFF, and that's my flex. We're not here to make a fuss, we just gotta be us, and you ain't seen nothing yet. 'Cause you're my BFF. We go right, right, left. To the east or to the west, tell me where we're going next. We slay these steps. Hanging with my bestie, my BFF. You're the one who gets me, my BFF.